Można by rzec, że właśnie trzymam w ręku dwie identyczne konstrukcje. Na pewno jednak osoby bardziej spostrzegawcze zauważyły już, że czymś się różnią. No i też nie bez przyczyny by powstawał ten odcinek, żebym pokazał wam dwie identyczne klawiatury. Z pozoru podobne bądź prawie takie same. W praktyce tylko wygląd powoduje, że są podobne. Dzisiaj przyjrzymy się, jakie są różnice między NuPhy a chińską podróbką, bo tak chyba trzeba to nazwać, za ułamek ceny, bo blisko jedną czwartą oryginału. Różnicę można zauważyć już w sumie po samych nakładkach, ale dopiero bardziej się przyglądając, bowiem samo takie spojrzenie jakby na zdjęcie czy na jedną wizualizację niewiele nam powie. Odcienie są bardzo zbliżone, czuć jednak tą różnicę po spacji, jedna jest bardziej żółta, druga jest bardziej blada, podobnie z tym kolorem na Enterze. Jednak największą różnicę myślę, że stanowi sama czcionka, która w przypadku oryginału zdecydowanie bardziej, moim zdaniem, tutejsza, nowocześniejsza, klasyczna, bardziej pasująca w gusta oraz na przykład spójrzmy sobie na samą podróbkę. Mamy tutaj naprawdę duże litery yy, oraz, co warte zaznaczenia, bardzo nienaturalność oraz niepowtarzalność tych samych napisów, bowiem jeśli spojrzymy sobie na Escape czy na Backspace, są one napisane jakby caps lockiem, a natomiast Tab, Caps, Shift i wszystkie inne pozostałe już takie nie są. Dodatkowo na przykład Escape jest wyśrodkowany ku górze, a pozostałe są w środkowej części. Na przykład w przypadku oryginału takiej sytuacji nie ma. Poza samą kolorystyką warto zauważyć, że inaczej oznaczone są przyciski funkcyjne, które aktywujemy z F N-em i jak w przypadku lepszej czcionki w oryginale, tak uważam, że podróbka w tym przypadku y, zrobiła to trochę lepiej, ale za to nie mamy oznaczeń przy print screenie oraz przy insercie tutaj u góry. Nakładki same w sobie są dosyć podobne, jednak pod paluszkami podczas pisania jednak wydaje się, że ten oryginał jest nieco lepszy. Idąc dalej, sama obudowa robi także sporą różnicę, bowiem Jeśli chodzi o oryginał, mamy tutaj aluminium, aluminium oraz plastik od spodu. Natomiast w przypadku, nazwijmy to podróbki, która się nazywa Y K siedemdziesiąt pięć Mechanical Keyboard, jest tu pełen plastik Fantastic. Czuć także podczas pisania większe, większe echo niż w przypadku oryginału, w którym bardziej jest ten głos dogłębny, bardziej przyjemny. Warto też spojrzeć na opcję sterowania, gdzie w oryginale mm, i w podróbce są w zasadzie takie same i służą do prawie tego samego, bowiem podróbka za ułamek ceny ma coś, co NuPhy chciałby mieć. WinMac, WinMac, Off, Wired Wireless oraz w przypadku podróbki dwa przecinek cztery gigaherca, kabel oraz Bluetooth. Bluetooth.
Bluetooth, Bluetooth.
Oba mają wejścia U S B typu C, więcej różnic po bokach nie ma. Spód i tutaj jest coś, co ponownie mnie zaskoczyło w przypadku podrabiaki. Gdy sobie weźmiemy oryginał, widzimy tutaj paseczki, które poniekąd zostały tutaj zainspirowane też w podróbce oraz takie cztery wypusty lekko, no nie lekko, w sumie gumowe, mające tam stabilizować całość oraz tutaj nie będę odrywał, dlatego że jest to egzemplarz wypożyczony. E, mamy metalową wstawkę z logiem marki. Tak w przypadku podróbki mamy również cztery gumki, ale stopki mają możliwość, mamy możliwość wyjęcia stopek, które mocujemy na magnes i możemy zrobić sobie, że tak powiem, na płasko. Możemy sobie odwrócić, mieć wyższy poziom i możemy, jako że oryginał nie daje nam możliwości regulacji kąta pochylenia, tak w podróbce mamy możliwość wyjęcia jednej ze stopek oraz obrócenia jej, obrócenia jej, aby dać sobie re-, możliwość regulacji kąta. Całość jest mocowana na magnes. Dodatkowo mamy tutaj szereg informacji takich podstawowych o trybach, y, a także o efektach, możliwości przełączania, y, podświetlenia i tak dalej, bo również w tym modelu za sto sześćdziesiąt złotych mamy podświetlenie, jednak nie tyl-, tylko białe. Y, mamy tutaj także możliwość takiego schowka, umieszczenia sobie adaptera dwa i cztery, dwa cztery gigaherca, który jest dołączony w zestawie. Do komunikacji bezprzewodowej takiej opcji w oryginale nie ma. Jest to zawsze fajna sprawa, wiadomo, że się nie zgubi.
Co do podświetlenia, o którym wspomniałem, wersja podrobiona oferuje kilka trybów oraz e, tylko białe podświetlenie. W przypadku oryginału mamy tutaj już podświetlenie R G B. Wiadomo, że o wiele przyjemniejsze, wiele fajniejsze, jednak wiadomo, coś za coś, cenowo jakoś to musi się czymś różni-, różnić. Czymś różnić. Dodatkowo w przypadku oryginału mamy mm, takie diody, czego podrabiana wersja, bo tak ją będę nazywać, nie posiada. Co do przełączników, NuPhy proponuje przełączniki Gateron Low Profile Pro e, wersji Red e, oraz mm, kliki, bodajże jest też wersja Brown. Wiadomo, switche fabrycznie przesmarowane, co oznacza, dopis-, o, o czym informuje dopisek Brown. Gaterony, jak wiadomo, bardzo płynne, bardzo przyjemne przełączniki. Natomiast w przypadku Y K siedemdziesiąt pięć mamy do wyboru Outemu w wersji niebieskiej lub czerwonej. Dodatkowo wersja od NuPhy posiada hotswapa, czego nie oferuje Y K siedemdziesiąt pięć, nawet pomimo, nawet dla wersji Outemu. Idąc jeszcze nieco dalej, e, trzeba powiedzieć sobie o tym, że występują również trzy wersje kolorystyczne tego modelu. Jest to taka czarna oraz druga taka żółto-niebieska, czy, czy nie wiem, jak to można nazwać. Natomiast twórcy, a raczej twórcy podróbki chwalą się grubością jedynie trzynastu milimetrów, co ma nam pomóc podczas, mm, dać nam wygodę pracy. Korzystałem z tego modelu, jak i z modelu od NuPhy o, i powiem tak, na początek wziąłem sobie model tańszy, żeby zobaczyć potem, jaką różnicę czuć w przeskoku, gdy zafunduję sobie, e, droższy model. I moje odczucia były pozytywne, jednak muszę wspomnieć jednak o tym, że miałem możliwość używania, e, Redragona Horus, który również jest niskoprofilowy, kosztuje w budżecie do trzystu złotych i tam są przełączniki Redragona i jest to wiele przyjemniejsza konstrukcja. Niestety to ten model nadrabia, e, wiadomo, wyglądem, tak funkcjonalność, wiadomo, działa to wszystko przełączanie, te podświetlenia i tak dalej, jednak na przykład Redragon poza przy-, mniejszymi switchami posiadał również pełne podświetlenie R G B. Tutaj także softu nie ma, a na przykład NuPhy, wiadomo, uważam osobiście za bardzo fajną klawiaturę, przeskok był odczuwalny, m, była większa przyjemność z pisania, jednak osobiście hmm, Jak to nazwać? Gdyby powstała konstrukcja takiej podróbki za trzysta złotych, niekoniecznie z hotswapem, ale na przykład na jakichś fajniejszych przełącznikach tak jak Redragon i z takim wyglądem, nie musi być identyczny, ale coś ciekawszego niż zwykła czarna czy biała klawiatura, to wolałbym tamten model niż, niż NuPhy. Dlatego, że mm, też jest słaby wybór czy dostęp przełączników niskoprofilowych. Poza tym ja osobiście przy niskoprofilowych przełącznikach nie odczuwam aż takiej różnicy jak przy tych klasycznych. No chyba że wiadomo, jest to red czy kliki, czy tak, takie typowe, no to jest to zdecydowanie bardziej wyczuwalne. Niepokojąca jest jednak też informacja od um, producentów podróbki, że długość, odległość, z jakiej możemy korzystać po połączeniu dwa przecinek cztery gigaherca to osiem metrów, a po Bluetooth pięć metrów. Wiadomo, że to nam wystarczy w obrębie jakiegoś tutaj stanowiska, ale gdybyśmy chcieli sobie usiąść gdzieś dalej, jakiś film oglądać i sobie przełączać z poziomu klawiatury, czy coś wpisywać na jakimś projektorze, monitorze czy telewizorze, to lekko mógłby być problem, bo pięć metrów to wcale nie jest tak długo. Nie jest to taka duża odległość i no, może być problematycznie, a wiadomo, że często producenci podają te wartości jako takie najwyższe. Przecież nie będą się chwalić najkrótszą odległością, z jakiej ich sygnał jest wykrywany, że uwaga, z jednego centymetra już działa, tylko podają tą maksymalną gdzieś tam w najlepszych warunkach, jaką udało im się uzyskać. Co do NuPhy, kiedy bym ją kupił? No, na pewno, na pewno rozważałbym w jakiejś lepszej cenie w okolicach czterystu na przykład złotych. Żeby mnie zainteresowała w budżecie sześćset złotych, to oczekiwałbym całej aluminiowej konstrukcji, to na pewno. Regulacji kąta pochylenia jakiegoś schowka, bo skoro rozwiązanie za sto sześćdziesiąt złotych potrafiło go zrobić, no to no wiadomo, gdyby była cała aluminiowa, no to nie oczekuję wtedy jakiegoś tam schowka, ale przy, przy tym budżecie, gdzie ona jest cztery razy droższa, powinna minimum oferować w pełni to, co konstrukcja za sto sześćdziesiąt złotych. Wiadomo, że ma hotswapa, ma lepsze przełączniki, fajniejsze, e, fajniejszą czcionkę czy nakładki, tak jednak nieoferowanie regulacji kąta pochylenia, gdzie robi to e, podróbka za sto sześćdziesiąt złotych, jest moim zdaniem lekkim nieporozumieniem.